Hej, w dzisiejszym filmiku temat bardzo ważny, zwłaszcza na maturze w zadaniach otwartych, czyli wyznaczanie dziedziny. Najczęściej wyznaczać dziedzinę będziecie przy okazji liczenia funkcji i dziś pokażę Wam, jak wyznaczać dziedzinę na przykładach różnych równań. I musimy trochę ograniczać zawsze nasze rozwiązania właśnie poprzez określanie wcześniej tej dziedziny. Tutaj, aby określić dziedzinę, to trzeba się zastanowić, czy jest jakaś liczba, która podstawiona pod x sprawi, że to równanie będzie sprzeczne. No i zobaczcie, tutaj, żeby określić dziedzinę, to trzeba się zastanowić nad tym, że w matematyce nie wolno dzielić przez zero. A tutaj mam kreskę ułamkową, czyli ja nie będę mogła podzielić przez zero, jeżeli ten mianownik byłby zerem. Czyli ten x kwadrat odjąć dziewięć nie może się równać zero. Czyli w tym przypadku x kwadrat nie może się równać dziewięciu, czyli x nie może być trójką i x nie może być minus trójką. Zwróćcie uwagę, że zazwyczaj jak było x kwadrat równa się dziewięć, to pisaliśmy, że x jest trójką lub x jest minus trójką. Ale ten warunek jest bardziej rygorystyczny, bo x kwadrat nie może się równać dziewięć, czyli on ani się nie może równać trójce, ani nie może się równać minus trójce. Czyli w tym przypadku rozwiązaniem będą x należące do liczb rzeczywistych bez minus trójki i trójki. Czyli w tym przykładzie rozwiązaniem x może być każda liczba rzeczywista za wyjątkiem minus trójki i trójki. Bo zobaczcie, jak ja podstawię trzy pod x, to będę miała trzy do potęgi drugiej, czyli dziewięć, odjąć dziewięć i wtedy w tym mianowniku pojawiłoby się zero, czyli coś, przez co ja nie mogę podzielić. Dokładnie tak samo byłoby z minus trójką. Następny przykład to jest kolejne równanie x dzielone przez x dodać cztery do potęgi drugiej równa się trzy dzielone przez x kwadrat dodać dziewięć. I tu, aby określić dziedzinę, to zwróćcie uwagę, że mamy już teraz dwa mianowniki. I tutaj trzeba zastrzec, że ani ten pierwszy nie może być zerem, ani ten drugi nie może być zerem. No i liczymy ten pierwszy. Ponieważ tutaj mam do potęgi drugiej, to ja mogę to obustronnie spierwiastkować. Jak spierwiastkujemy to obustronnie, to pewnie wiele osób napisałoby, że x dodać cztery będzie różne od zera. Ale musicie pamiętać, że jest taki wzór, że liczba podniesiona do kwadratu, która była pod pierwiastkiem, będzie równa wartości bezwzględnej z tej liczby. Czyli to nie do końca tak działa, że jak kwadrat jest pod pierwiastkiem, to ten kwadrat się skasuje z pierwiastkiem i zostaje nam liczba a, tylko zgodnie z tym wzorem zostaje nam zawsze wartość bezwzględna z a.
Czyli tutaj trzeba dopisać tą wartość bezwzględną, ale ponieważ po drugiej stronie stoi zero, to i tak nie będziemy rozpisywać dwóch przypadków, że plus zero i minus zero, czyli zostawiamy x dodać cztery różne od zera, a zatem x będzie różne od minus cztery. Jeżeli chodzi o ten x kwadrat dodać dziewięć, no to przenoszę tą dziewiątkę na drugą stronę, x kwadrat jest różny od minus dziewięć. I żeby Was nie podkusiło pisać, że x różny od trójki i minus trójki, bo tutaj stoi minus, czyli jakby było x kwadrat równa się minus dziewięć, to mielibyśmy równanie sprzeczne, bo żadna liczba podniesiona do kwadratu nie może wyjść ujemna. Czyli jeżeli tutaj jest x do kwadratu jest różne od minus dziewiątki, to my tutaj nie eliminujemy z dziedziny żadnych liczb, bo i tak żadna podniesiona do kwadratu nie wychodziłaby ujemna. Czyli w tym przypadku możemy napisać, że x należy do liczb rzeczywistych bez minus czwórki. No bo tutaj z tej minus dziewiątki akurat nie wyeliminowaliśmy żadnych liczb. Czyli jakbyśmy tutaj podstawili minus czwórkę do tego nawiasu, no to minus cztery dodać cztery to by było zero, podniesione do kwadratu nadal zero, czyli dzielilibyśmy właśnie przez to zero. A tutaj jak podstawimy pod x trójkę czy minus trójkę, no to i tak podniesione do kwadratu nie wyzeruje mianownika. Kolejny typ zadań, w których trzeba określać dziedzinę, to jest pierwiastek, na który trzeba uważać, bo zobaczcie, nie ma czegoś takiego jak pierwiastek z minus trójki, nie ma pierwiastka z minus siódemki, no bo pod pierwiastkami wiemy, że nie mogą być liczby ujemne. To, co stoi pod pierwiastkiem, musi być zawsze większe bądź równe zero. Czyli w tym przypadku, gdy zapisujemy dziedzinę, to musimy zapisać, że to, co stoi pod pierwiastkiem, czyli to x kwadrat dodać jeden, ma być większe bądź równe zero, czyli x kwadrat ma być większy lub równy minus jeden. Kiedy liczba podniesiona do kwadratu będzie większa bądź równa minus jeden? Zawsze, bo zawsze, gdy podnosicie liczbę do kwadratu, to ona wychodzi dodatnia, jakakolwiek mała by nie była, to jednak dodatnia, a liczba dodatnia zawsze będzie większa równa minus jedynce. Czyli akurat w tym przypadku nie będziemy eliminować żadnej liczby z dziedziny, czyli trzeba zapisać, że x należy do zbioru liczb rzeczywistych. Kolejny przykład mamy pod pierwiastkiem x, czyli w tym przypadku dziedzina to będą x większe lub równe zero, bo to, co stoi pod pierwiastkiem, to u nas jest tylko x. Jeżeli x mają być większe lub równe zero, to zobaczcie, jakbym narysowała to na osi, to wyglądałoby w ten sposób. Większe lub równe zero będą od zera do plus nieskończoności. Czyli w tym przypadku trzeba napisać, że x należą od zera w tym spiczastym nawiasie Do plus nieskończoności. A co zrobić w takim przykładzie, gdzie mamy pierwiastek i jeszcze dodatkowo ten pierwiastek stoi w mianowniku? To tu trzeba zapisać dwa warunki, czyli wiemy, że mianownik nie może się równać zero, a nasz mianownik to jest cały ten pierwiastek z minus x, różny od zera. I drugi warunek to liczba, która stoi pod pierwiastkiem, czyli minus x musi być większa bądź równa zero. Tu podnosimy obustronnie do kwadratu i mamy minus x różny od zera. Jeżeli ja to pomnożę razy minus jeden, to będę miała x różne od, no i tak zero, bo zero razy minus jeden to wciąż zero. Czyli z tego pierwszego przypadku x ma być różny od zera, no ale mamy jeszcze drugi przypadek. Jeżeli tu jest minus x i ja to pomnożę razy minus jeden, to trzeba pamiętać, że przy nierównościach, jak mnożymy lub dzielimy przez ujemną liczbę, to odwracamy ten znak, czyli będzie mniejsze bądź równe zero. Musimy teraz zapisać te warunki, które będą spełnione jednocześnie, czyli zobaczcie, x miały być mniejsze bądź równe zero, ale nie mogły być równe zero. To skoro one mają być mniejsze lub równe, no ale jednocześnie nie mogą być równe, to znaczy, że one będą tylko mniejsze. Czyli w tym przypadku nasza dziedzina to będą x należące od minus nieskończoności do zera w okrągłym nawiasie, no bo nie może być to równe zero. Jako ostatni przykład pokażę Wam wyznaczenie dziedziny funkcji, zobaczcie f od x, ale wyznaczanie tej dziedziny jest dokładnie takie samo, niczym się nie różni jak w przypadku równań. Czyli dziedzina, tym razem mogę dopisać f, czyli dziedzina funkcji. Pierwszy warunek jest taki, że mianownik nie może być równy zero, czyli siedem minus x pod pierwiastkiem różne od zera. I drugi warunek z tego zadania, to co stoi pod pierwiastkiem ma być większe lub równe zero. I trzeci warunek jest taki, że ten kolejny pierwiastek x dodać dwa, znowu to co jest pod pierwiastkiem, większe równe zero. Teraz trzeba rozwiązać te trzy warunki. Podniosę obustronnie do kwadratu, czyli w tym przypadku będę miała siedem minus x różne od zera. Siódemka różna od x, x różne od siódemki. siedem minus x większe lub równe zero. Ja tego x przerzucam na drugą stronę. No i z tej strony zostaje siódemka. Teraz zamieniam je tylko miejscami, x mniejszy lub równy siedem. I trzeci warunek, x będzie większy bądź równy, dwójkę dam na drugą stronę, czyli będzie minus dwa. Teraz narysuję oś i zaznaczam te liczby, które mi tutaj wyszły, czyli minus dwójka i siódemka. Zobaczcie, że x ma być mniejszy lub równy siedem, ale jednocześnie miał być różny od siódemki. Czyli mogę od razu zaznaczyć puste kółeczko, no bo będzie mniejszy, no ale już nie będzie równy. Mniejszy od siódemki to idzie w tamtą stronę.
Natomiast z tego trzeciego warunku wynika, że x mają być większe bądź równe od minus dwójki, czyli przy minus dwójce mogę zamalowane kółeczko narysować i będę szła w prawo, bo większe bądź równe. I część wspólna tych dwóch warunków, czyli tutaj w środku, będzie naszą dziedziną, czyli x należą do od minus dwójki do siódemki. Przy minus dwójce spiczasty nawias, bo kółeczko zamalowane, przy siódemce będzie okrągły nawias, bo kółko było puste w środku. No i po co nam ta dziedzina? Załóżmy, że mieliście jakiś przykład równania, które liczyliście i wyszły Wam wyniki x równa się minus dziesięć lub x równa się pięć. I przypuśćmy, że dziedzina była taka jak akurat w przypadku tej funkcji. To zobaczcie, x równa się minus dziesięć, no to minus dziesiątka byłaby gdzieś w tym miejscu. Byłby już ten x poza dziedziną, czyli ta minus dziesiątka nie należy do dziedziny. A piątka akurat byłaby gdzieś tutaj w środku, czyli ta piątka byłaby odpowiedzią do równania. Czyli dziedzina określa się po to, że jak potem liczycie zadanie czy jakieś równanie i wychodzą Wam konkretne rozwiązania, to te liczby musicie sprawdzić, czy należą do dziedziny, bo jeżeli są gdzieś poza dziedziną, no to to nie jest rozwiązanie dla tego przykładu, tudzież zadania. A jeżeli ten x wychodzi faktycznie tak jak w tej dziedzinie, to wtedy jest to rozwiązanie tego przykładu. Mam nadzieję, że na tych kilku przykładach równań i tej jednej funkcji zrozumieliście, jak wyznaczać dziedzinę i że będziecie z tego korzystać. Jeśli zrozumieliście, zostawcie mi proszę łapkę do góry i subskrypcję. Jeśli są jakieś tematy z matematyki, których nie rozumiecie, a chcielibyście, żebym wytłumaczyła, napiszcie mi to proszę w komentarzach, chętnie poczytam. Trzymajcie się ciepło i do następnego!